Nie martw się o koronawirusa. Zaszczep się i żyj bez ograniczeń. Szczepienie przeciw COVID-19 w młodym wieku to nie tylko ochrona przed możliwymi powikłaniami na całe życie. To także pewność i wygoda. Ważne korzyści z zaszczepienia się to łatwiejsze wyloty na wakacje, wstęp do dyskotek, klubów, siłowni, barów i restauracji. Dlaczego przed koronawirusem trzeba się chronić w szczególny sposób? Żeby się zarazić, nie potrzeba nawet kontaktu z zakażonym. Zachorować można od kichnięcia, kasłania i rozmowy. Dlatego przebywając wśród ludzi należy zasłaniać usta i nos, nosząc maseczkę. Objawy nie pojawiają się od razu, a czasem ich nie ma, przez co chorzy nieświadomie roznoszą wirusa. Wciąż nie ma skutecznych leków na COVID-19. Najważniejsza jest więc ochrona zdrowia. Najbardziej polecany sposób to szczepienie, które pomaga też wytworzyć odporność zbiorową. Dzięki temu zmniejsza się ryzyko, że zachorują na przykład członkowie rodziny. Po co się szczepić, skoro można przechorować COVID-19? Odporność pojawia się po przejściu zakażenia, ale bezpieczniej uzyskać ją bez infekcji za pomocą szczepionki. Ciężkie zakażenie koronawirusem może doprowadzić do kalectwa lub śmierci, zanim rozwinie się odporność. Jak działa szczepionka? Szczepionka przeciw COVID-19 to preparat, który w organizmie naśladuje zakażenie koronawirusem. Dzięki temu zapewnia odporność już nawet po 7 dniach.